Cześć, witam Was bardzo serdecznie na cotygodniowym podsumowaniu moich transakcji. No i zaczynamy bez zbędnego przedłużania. Pierwszy dzień, poniedziałek, dzień stratny i lecimy z pierwszą pozycją. Pierwsza pozycja zrobiła minus pięćdziesiąt pięć dolarów na koncie. Zająłem tutaj longi. Longi z tego względu były rozgrywane, że mieliśmy złamanie struktury rynku. Oczekiwałem tutaj w moim podejściu, w moim założeniu dalszego kreowania się trendu wzrostowego. Niestety to się nie udało. Stop loss został wybity na skróconej stracie. No i tak jak mówię, strata pięćdziesiąt pięć dolarów. Kolejny trade również w poniedziałek przyniósł dziesięć dolarów zysku, niecałe dziesięć dolarów. Trade był zajęty w tym miejscu. Wiedziałem, że mój scenariusz wzrostowy się nie powiódł, dlatego szukałem scenariusza spadkowego. Shorty zajęte dokładnie w tym miejscu. Pierwszy short skasowany po osiągnięciu współczynnika zysku do ryzyka jeden do jednego. Połowa zamknięta właśnie w tym miejscu i połowę zostawiłem na zamknięcie na stracie. Można powiedzieć, że trade tak statystycznie wyszedł po prostu na break-even, ponieważ zamknąłem połowę w zysku jeden do jeden oraz zamknąłem połowę drugą w zysku minus jeden, także trade na break-even. I ostatni trade tego dnia, trade przynoszący stratę w wysokości siedemdziesięciu dolarów. Zajęte były shorty dokładnie w tym miejscu. Dopuszczałem taki scenariusz, że ten wzrost, który kreował się tutaj, była to tylko i wyłącznie korekta, dlatego zająłem short. Short był zajęty zbyt szybko, dlatego też wybiły, wybiło stop lossa. Kierunek wydaje mi się, że można śmiało powiedzieć, że był um, przewidziany, ponieważ pomimo to, że wybiło mi tu pozycję na stracie, to trend dalej trwał spadkowy. Ogólnie dzień na minus. Dzień przyniósł stratę w wysokości minus jednego procenta w wysokości stu czternastu dolarów na koncie. Lecimy dalej. Wtorek, kolejny dzień na minus, minus jeden przecinek osiem procent konta. Pierwszy trade tego dnia to był short. Rynek wyraźnie złamał strukturę wzrostową, przez co oczekiwałem zawrócenia trendu. Zająłem pozycję w tym momencie po przebiciu dołka też na tak zwany breakout. Niestety trend trochę zwolnił, najpierw zrobili konsolidację, by potem kontynuować w zamierzonym kierunku. Natomiast to, to jest normalne w tradingu. Nie wystarczy przewidzieć obecnego trendu, kierunku, trzeba też umiejętnie go wykorzystać. Także ja w tym tradzie poniosłem stratę, jest to strata w wysokości dziewięćdziesięciu sześciu, no już zaokrągli, zaokrąglimy w wysokości stu dolarów, także minus jeden procent konta na ten sam trade przeszedł. Drugi trade, również pozycja short. Wiedziałem, dopuszczałem do informacji coś takiego, że ten ruch to jest tylko i wyłącznie korekta, więc zająłem shorty. Moje stop lossy mają to do siebie, że ja próbuję wyłapać momentum na rynku, czyli te bardzo dynamiczne ruchy spadkowe oraz wzrostowe.
Także jeżeli pojawia się konsolidacja na wykresie, jakieś spowolnienie ceny, to ja na tym y, tracę. Także tutaj trade zamknięty, nie jest to pełna strata. Pierwszy stop loss y, taki inicjalny był tutaj w tym miejscu. Zamknięty trade został tutaj, przez co y, tak naprawdę straciłem, bo trade doszedłby potem do take profitu. Tutaj wy, nawet widzicie moje zlecenie, take profit było po tej cenie. Także kierunek y, ponownie dobrze przewidziany, natomiast źle wykorzystana sytuacja na rynku. I tutaj ten ostatni trade, minus osiemnaście dolarów, który widzicie, to była dołożenie, było to dołożenie pozycji. Tutaj wychodziłem z tego trade'a w oczekiwaniu na to, że cena się zamknie powyżej tego poziomu, który teraz tutaj rysuję na wykresie. Może go zaznaczę na stałe, dlatego tutaj miałem właśnie wyjście. Oczekiwałem, że cena zamknie się powyżej tego poziomu i zaneguje mój cały scenariusz spadkowy. Tak się nie stało, pojawił się cień, dlatego też dołożyłem tutaj pozycję short. Natomiast jak już drugi raz zretestowali ten y, poziom, no to po prostu wyszedłem z pozycji. Według mnie nie była to najgorsza pozycja, ponieważ ten poziom był również w tym miejscu um, retestowany, a mój take profit był dopiero tu. Więc prawdopodobnie nawet jeżeli tutaj bym tego nie zamknął, to tutaj w tym miejscu na wykresie bym już to zrobił, co by skutkowało tym samym rezultatem. Przechodzimy do środy. Środa to dzień zyskowny, plus trzy i pół procent konta, trzysta pięćdziesiąt dolarów. No tak naprawdę czterysta pięćdziesiąt dolarów, natomiast jest tu też wypłata, która odejmuje te środki z konta, dlatego wynik widnieje w postaci trzystu pięćdziesięciu dolarów, nie czterystu pięćdziesięciu. No i tak, ym, założone zostały pozycje short. Tutaj to jest tak naprawdę jedno rozegranie. W terminalu to widzicie w postaci kilku transakcji, ponieważ w różnych miejscach zbierałem częściowe pozycje z rynku, czyli wychodziłem częściami, porcjami. Tutaj bardzo podobnie jak w przypadku poprzednich trade'ów widziałem złamanie tego dołka, co mi mówiło o co najmniej osłabieniu tego trendu wzrostowego. No i tak, pierwszy short, pierwszy short i pierwsze wyjście tutaj, ponieważ dopuszczałem taki scenariusz, że to jest pierwsza fala, pierwszy wzrost do góry i tutaj ten spadki, które widnieją, to jest tylko i wyłącznie korekta. Także zabezpieczenie w postaci takiego scenariusza, zamknięcie pozycji połowicznie na współczynniku zysku do ryzyka jeden do jeden. No i to mnie chroniło przed tym scenariuszu, przed tym scenariuszem na rynku, który mówiłby o tym, że ta cena nadal by mogła rosnąć, tak? Czyli skaszautowane dwie porcje transakcji w tym miejscu. Tutaj swoją drogą short kolejny był dołożony, tak naprawdę podwojenie ryzyka. Z jakiego względu? Drugi short dołożyłem Ponieważ ten short tutaj był już na break-even, tak? Na break-even, czyli nie traciłem nic z tej pozycji. I po, podjąłem taką niesystematyczną decyzję. Nie mam w systemie powiedziane w zasadach tego, żeby dokładać w takich momentach. Natomiast stwierdziłem, że zysk do ryzyka jest tu na tyle satysfakcjonujący, ponieważ tutaj nie tracę nic na tej pozycji. Tutaj dokładam pozycję, stop loss też jest dawany tutaj na negacji scenariusza na break-even, także był bardzo nisko stop loss. Ryzyko na ten scenariusz to było maksymalnie dwadzieścia trzydzieści dolarów, dlatego też uważam, że zysk do ryzyka był tu perfekcyjny, więc postanowiłem dodać tutaj pozycję krótką. Pierwszy, pierwsza transza zamknięta tutaj. Tutaj zamknąłem po prostu, tak można powiedzieć, bardziej emocjonalnie. Nie było tutaj żadnych zasad, które mnie skłaniały do tego, by zamknąć tą pozycję tutaj. Natomiast to była pozycja dodatkowa, dyskrecjonalna. Nie była ona systematyczna, więc stwierdziłem, że, że po prostu mogę taką pozycję tutaj zamknąć i będzie to dobra decyzja. I finalnie wyjście, wyjście w tym momencie. Tak naprawdę powinienem czekać na zanegowanie trendu spadkowego, czyli to by było coś takiego, zanegowanie trendu spadkowego w tym miejscu na ostatnim szczycie potwierdzonym wzrostowym i tutaj powinienem wyjść z pozycji. Zamknąłem tą pozycję tutaj, ponieważ moje konto fundowane było zdolne do zrobienia wypłaty, minęło czternaście dni od poprzedniej wypłaty, więc mogłem zrobić kolejną wypłatę. Dlatego też postanowiłem po prostu wziąć to, co jest z rynku, z tego względu, że tutaj miałem na koncie dwieście pięćdziesiąt sześć dolarów dodatkowych do zamknięcia, a mój stop loss był tutaj, czyli gdyby cena wykonała taki scenariusz, że wzrasta stąd i wybiła, wybija ten wierzchołek, to bym po prostu stracił bardzo dużo profitu. Kolejny dzień, czyli czwartek. Czwartek również minus jeden procent na koncie, tak samo jak w poniedziałek i we wtorek. W tym dniu zajmowałem pozycję short w tym miejscu. Uważałem, że dalej będziemy kontynuować ten trend spadkowy. Niestety kierunek się nie powiódł. I tak, jak zarządziłem tutaj ryzykiem? Pierwszą połowę pozycji zamknąłem w tym miejscu, przed dotarciem do stop lossa. Stop loss scenariuszowy był tutaj w tym miejscu, na tym pułapie cenowym. Zdecydowałem się na zamknięcie tej pozycji tutaj, ponieważ widziałem dużą konsolidację, nie dużą w kontekście dynamiki ceny, dużą w kontekście czasu. Na minutówce ja już takie małe konsolidacje rozpatruję jako konsolidację. Także nie było zmienności, nie, nie było poruszania się ceny góra, dół. Zdecydowałem się zamknąć połowę. A tutaj Zamknąłem całość pozycji ze względu na to, że po prostu mój system zasad cięcia strat mi to podpowiadał. Nie będę tu też zdradzał wszystkich zasad. Kolejny trade w czwartek. Trend się już w tym momencie bardzo sklaryfikował. Widziałem, że mamy za sobą duży wzrostowy trend, także pozycja buy zajęta. Natomiast jak już mówiłem wcześniej, widoczna konsolidacja, zamknięty trade na break-even i dla mnie nie ma tematu. To, że tutaj um, zarobiłbym na tym scenariuszu koniec końców, gdybym nie zamknął tego trade'a, to nie oznacza, że jest to dobra decyzja na rynku w długim okresie czasu. Ja po prostu widzę taką obserwację, że gdy cena się długo konsoliduje, to ja po prostu większość czasu, większość trade'ów na tym tracę, na takim schemacie, dlatego też uważam to za dobrą decyzję, mimo to, że zarobiłbym na tym. Kolejny trade to short. Uważałem, że cena może zawrócić ten cały trend wzrostowy tutaj z, z tych pułapów. Decyzja taka została podjęta, ponieważ tutaj widzieliśmy konsolidację. Też odsyłam do moich nagrań na YouTubie, gdzie wyjaśniam, jak według mnie działają konsolidacje na rynku, co tam się dzieje i z, jakiej, z jakiego powodu została podjęta de- ta decyzja. Ale trade short, sell zajęty. No i ponownie kierunek był przewidziany. Trade chociaż wykazał taką chęć spadkową. Tutaj na pewno bym miał już jakieś profity z rynku wyjęte, natomiast no, to jest rynek, tego się nie przewidzi. Po prostu zarządziłem trade'em w ten sposób, że w tym miejscu zamknąłem pozycję i uważam, że to była dobra decyzja, nie widząc przyszłości. I ostatni dzień, czyli piątek, zysk w wysokości czterdziestu czterech dolarów. Widziałem, że mamy bardzo silne momentum na rynku, bardzo silną dynamikę rynku. Także też, gdy tylko pojawiła się bardzo mała korekta na rynku, zająłem pozycję short. Short bardzo szybko skeszowany w, na, w miejscu, gdzie miałem sto dolarów na plusie. Połowę zamknąłem, tam jakieś spready i komisje zrobiły taki wynik, że po prostu już czterdzieści cztery dolary, a nie pięćdziesiąt. Końcówkę trade'a tu już też pokażę. Wybiło mi na break-even, tak? Czyli połowa zamknięta w wysokości pięćdziesięciu dolarów i połowa na break-even, to jest strata minus trzy dolarów. I tak się prezentuje ten tydzień. Ogółem tutaj na terminalu pokazuje minus dwadzieścia cztery dolary, lecz to, jak, jak podkreślam, wynika z tego, że robiłem wypłatę w wysokości stu czternastu dolarów, także końcowy wynik to jest około osiemdziesiąt dolarów na plus, zero przecinek osiem procent konta do przodu w tym tygodniu. Ja dziękuję za uwagę i zapraszam do śledzenia serii cotygodniowych przeglądu moich pozycji.